Zobaczcie na to. Proszę bardzo. To jest udziec wołowy. No nikt by nie powiedział, prawda? Witam. Dziś zrobimy sobie sztufadę wołową, która jest świetna, jeśli się pokroi cieniutko na kanapki albo w grube plastry i wtedy z sosem podajemy ją do obiadu. Jest delikatna i naprawdę wspaniała, a wykorzystujemy do tego mięso typu udziec wołowy. U mnie 1,5 kg, ale o tym za chwilę. Chciałbym tylko przypomnieć, nowi widzowie, proszę zostawić subskrypcję i lecimy dalej z przepisem. Więc tak jak wspominałem, u mnie udziec wołowy 1,5 kg, szklanka octu, w moim przypadku ocet winny i szklanka wody. Stosunek 1 do 1. Do tego 4 liście laurowe, 5 goździków, 7 kulek ziela angielskiego i parę kulek pieprzu czarnego. Ja teraz zagotuję ocet z wodą i z przyprawami. Nic prostszego. Do garnka wlewam wodę, ocet, wkładam wszystkie przyprawy. Zagotuję, wystudzę i będziemy się widzieli za chwileczkę z powrotem. Marynata mnie się gotuje, a ja, znaczy się jeszcze nie gotuje, <laughs> zacznie się za chwileczkę gotować, a ja tylko poobcinam jakieś włókna. Chcę mieć tą wołowinkę czyściutką. Bez żadnych żyłek, włókien niepotrzebnych. Ok. Resztę zostawiam. I za chwileczkę będę marynował, jak tylko zagotuje mi się marynata i ją wystudzę. Więc tutaj mam moją zalewę, ona już jest chłodna. Najlepiej mięso wziąć sobie, włożyć w taki worek. Wkładam oczywiście mięso umyte. Wlewam zalewę. Zamykam i wkładam do lodówki. No, przynajmniej 12 godzin. U mnie to będzie troszeczkę dłużej. Mięso tutaj mam przygotowane, marynowało mi się ponad 12 godzin, tak jak wczoraj wspominałem. Tu już mam przygotowane resztę ingrediencji, które nam będą potrzebne. A potrzebujemy masło, słoninę do naszpikowania, troszeczkę czosnku suszonego, szklankę wina, takiego, żeby Wam wiadomo smakowało. Tutaj mam marchewkę, cebulę i seler pokrojoną w kostkę. I teraz Wam pokażę, co będziemy robili dalej.
Teraz nasze mięso musimy wyciągnąć i osuszyć papierowym ręcznikiem najlepiej. Teraz na talerzyk wysypuję czosnek suszony i obtaczam słoninę właśnie w tym czosnku. Co, synku? Pięknie. I tak robię z wszystkimi kawałkami słoniny. Dobrze słoninę zmrozić wcześniej. Ona jest wtedy sztywniejsza i lepiej będzie się po prostu faszerowało to mięso, czy nadziewało. Bierzemy nóż, wąski, dość długi i będziemy teraz szpikować, czy naszpikujemy to mięso słoniną. Staramy się nie przebić na drugą stronę naszym nożem, tak żeby z drugiej strony mięso było całe, fajne, zwarte. I tak wygląda przygotowana przeze mnie sztuka mięsa wołowego. Teraz będziemy to obsmażali, więc zapraszam na kuchenkę. Pod garnkiem odpalamy gaz, masło. Do rozgrzewającego się masła dolewamy trochę oliwy z oliwek. Podniesie nam to trochę temperaturę dymienia masła. Masło już jest dostatecznie rozgrzane. Teraz będę obsmażał tą sztukę mięsa. Mięso smażymy z każdej strony. Podsmażoną wołowinę wyciągam na talerz. Teraz do masła dodaję cebulę. Chwileczkę tylko smażę. Po chwili dodaję seler i marchewkę.
Następnie na warzywa układam sztukę mięsa, podlewam czerwonym winem, u mnie półsłodkie, dodaję trochę wody. Teraz na małym ogniu będę to dusił tak długo, aż wołowina zmięknie. To będzie parę godzin. Dokładnie ile będę dusił, powiem na końcu filmu. Co jakiś czas, jak płyn odparuje, będę dolewał wody. I to wszystko. Na końcu z tego co zostanie, zrobimy sobie pyszny sos. Więc teraz zostaje mi tylko czekać i uzupełniać wodę i to wszystko. Tak wygląda moja wołowina. Oczywiście wodę uzupełniałem co jakiś czas. Dusiłem ją 3 godziny. Dokładnie sprawdzę czas. Nawet więcej. 3,5 godziny ją dusiłem. I tak jak mówiłem, uzupełniałem wodę. Teraz ją muszę wyciągnąć, żeby sobie odpoczęła. Te 20 minut przynajmniej. Ok. Tak się prezentuje. Za chwileczkę będziemy cieli. Pokażę, jak wygląda w środku. Z tej reszty zrobimy sobie sos. To są te wszystkie warzywa, które są już praktycznie rozgotowane po tak długim czasie duszenia. Na pewno muszę to posolić, dlatego że nie dawałem przedtem w ogóle soli, żeby wołowina była mięciutka. Dodam również pieprzu. Dodam jeszcze papryki słodkiej. Teraz to wymieszam. Trzeba spróbować na smak. Super winny smak. Z przyprawami. Coś wspaniałego. Teraz weźmiemy mikser i to sobie zblendujemy. Blenderem, dokładnie. Ok. Jak widzicie, powstał nam pyszny, gęsty sos, który nie trzeba zagęszczać już żadną mąką. Nie trzeba praktycznie z nim robić nic więcej, tylko podawać na stół do pieczeni. Tak wygląda Warzywa go zagęściły, jest bardzo esencjonalny i wspaniały w smaku. Jeszcze raz sobie sprawdzę po zmiksowaniu. Przepyszny. Polecam właśnie ten sposób zrobienia sobie takiego udca wołowego, który jest jednym z tańszych kawałków mięsa wołowego. Tylko trzeba odpowiednio do niego podejść, żeby było mięciutkie i smaczne. A za chwileczkę Wam pokażę, jak wygląda już przekrojony kawałek. Więc tak to wygląda nasza sztuka mięsa. Już nie mogę się doczekać, kiedy spróbuję. Ojej, proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć, jak te mięso pięknie się rozpada. Ja Wam to zrobię Wam bliżej. Zobaczcie na to. Proszę bardzo. To jest udziec wołowy. No nikt by nie powiedział, prawda? I teraz tak. Możemy to sobie ciąć w mniejsze plastry, węższe i to jest idealne na kanapkę. Możemy ciąć grubsze plastry i podawać z tym sosem do ziemniaków, czy do pys, czy do knedli czeskich. Naprawdę jest to wspaniałe. Tak wygląda w przekroju. Tutaj już widać tą słoninkę, którą szpikowałem. A ja co zrobię teraz? No ja sobie wezmę normalnie bułę, ukroję, cyk. Nałożę sobie tego sosu, bo jest naprawdę przepyszny. Do tego ta wspaniała wołowinka, która po prostu się rozpada w rękach. I zaraz skosztuję. Ale chciałem tu pozdrowić właśnie jedną z moich subskrybentek, która napisała mi komentarz i prosiła nawet dwa razy, żebym zrobił taką pieczeń i na kanapkę, i żeby to do obiadu było. Więc chciałbym gorąco pozdrowić panią Annę Nowak. I to jest... I mamy gościa. Chyba przyszedł ktoś głodny. <laughs> I chciałem właśnie ją pozdrowić. I to jest oto ta wołowina, o którą pani prosiła. Mam nadzieję, że przepis się spodoba. A ja zabieram się do jedzenia.
Coś pysznego. Super. Gorąco polecam ten przepis, jest super. Ja go znalazłem w mojej starej książce kucharskiej. To jest chyba przepis jeszcze jakiś przedwojenny. A co więcej mogę dodać? Gorąco pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji i zapraszam na mój kanał. Odwiedzajcie. Na razie.